Cześć, witajcie na pierwszym odcineczku Skywarsu na jasience.pl. No i nie chcę przedłużać, już lecimy z pierwszą areneczką, przepraszam za cięcie. Okej, już że bez przedłużania, tutaj jesteśmy już na pierwszej arence, czyli SW1, bo tak już wbiłem. No to na sam początek, o kurde, Jericho Junior Admin dodał jeszcze na rękę. To będzie troszkę źle. Dobra, trudno. Na sam początek chciałem objawić, że nie, <laughs> raczej nie powiem właśnie prywatne życie, tylko wiecie. Tylko no, dobra. Także nazywam się na YouTubie Banditsu i będę nawet nie codziennie, ale będę nagrywał. Co? Co? Jericho, od kiedy Warlord 727 Junior Admin? Nie jestem Junior Adminem. Okej. Tak. Bierzemy ten hełmik. Mam nadzieję, że bo mi się zepsuła ta karta graficzna. No i mamy te takie fajne temeczki stałe. O Jezu! Ej, no nie no, co to? Jest! Jericho popełnił samobójstwo. Dobra. Oto może nie będę robił cięcia, tylko już od razu z wami pójdziemy tutaj. No to wbijemy sobie. No SW20. Okej. Okej. Teraz tak. Bo chciałbym wam polecić ten serwer. Może za chwilę pójdziemy nawet na party, bo ten serwer jest mega fajny, według mnie. Bo tutaj są nawet, będzie nowa edycja za niedługo. I będzie, mówią, że będą nowe serwery. No dobra, no to jedziemy. Bum, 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 bum. Tu, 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 tu. Okej. I tutaj pozdrawiam X-Beacon, X i Roy, roycraftgames.pl, nie .pl, tylko PL.
Okej. Okej, tutaj mamy stałe rzeczki. Naprawdę wydałem sporą sumę na te stałe. Jezu, ale mi ladży, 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 ladży! Okej, nawet mi nie zladżyło tak bardzo. Okej, poleciał już kolejny, mamy już 2 kile, 4 monety za kile będziemy mieli. O Jezu! Kurde. Chyba cię coś. Zmienimy teraz FPS-y. Czemu się nie domyśliłem? Ba, ba, bam, bam, bam. Damy tutaj tak 3, 15. Nagrywam bardzo słabo. O, jest nawet lepiej, nawet lepiej. Okej, pójdziemy sobie na ten. Właśnie polecam też piosenkę swojego kolegi, <laughs> czyli Pipi. Możecie sobie wbić po angielsku P, P, A, P, czyli Pen Pineapple Apple Pen. To jest fajna piosenka, polecam osobiście, też słuchałem. Jest bardzo zaciągająca. Może sprawdzimy? Kurde, jaki... Nie chcę tego użyć. Przepraszam. Cmel! Dobra, trudno. Może tutaj ktoś jest. <gasps> Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Panie Janie, rano wstać, rano wstać, trzeba umieć. Bo jak się napijesz z wieczora litr wódki, to ci będzie źle, bardzo źle. O kurde, o kurde, o Jezu! Przepraszam, nie miałem szans z nim, bo <clears throat> nie widziałeś, jaki miał set? No właśnie. Dobra, tu zrobię króteczkę cięcie i widzimy się w następnej ręce. Okej, widzimy się już tutaj na SW4. Mam nadzieję, że nam to fajnie pójdzie. Okej, nagrywam pozdrów i Wolfix Soj może. Okej, on z nami nie chce tego soja. Trudno, no to my go zabijemy. <laughs> Hehe, XD, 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 XD. Okej. Napiszemy kanał Bandix tu. Zapraszam więc do subskrybowania mojego kanału i lajkowania i napisz, jakie chciałbyś gry, żeby nagrywałem. Na przykład no, to mogą być auta, czyli no wiesz. Powiem tak, że na przykład nie takie, tylko jakieś na przykład takie fajne auta. Okej, założymy ten sobie. Okej, Wolwix wypadł poza mapę, to nawet fajnie.
A my tutaj tepniemy się do tego gostka i go zabijemy. Papa, gościu. Bam, bam, bam. Jeżeli mi będzie ladżyło. Jezu! Gdzie tam ten gościu jest? Rzucimy go z łuku? Rzucimy? Ty, on ma ewidentnie speedhacka. Albo wypił potkę siły. Nie! Byłem tak blisko! Ja no, no. Co? Oni mają soja? Muszę chociaż jednego rzucić. Jest! Trafiłem. Jestem lepszym! Jestem lepszym łucznikiem! Co ty? Myślisz, że mnie tak łatwo sprowokujesz? Czekaj. Dawajcie! Przepraszam, ale może kurde! Jest! No! Jest! Okej, może nam się uda wygrać tą arenkę. Jeszcze nikt nie wie. Jest! Pali się! O to chodzi. Dawaj się pal, gościu. Tak nie ma szans. Bo jestem kozacki. O kurwa! Skończyły mi się strzały! Bam, bam, bam. Co on już się nie pali? No, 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 no. I don't wierzę. Kurde. O, czekaj. Czekajcie. To nie jest. Tak. Mam nadzieję, że tutaj będę. No, no! Te strzały. No. W ogóle Patrzcie, co on pisze. Że go zbagowało. No na pewno, aż ci uwierzę. Kurde. Go zbagowało. Aha, ja prędzej umrze. Dawaj! Śnieżek! Panie! Panie Janie, rano wstać, rano wstać trzeba umieć. Bo jak kurde wypijesz liter wódki, to ci będzie la, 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 la. Jezu! Kurde!
Ej, może cię rzucę? Ej, no kto się kępi? Ja. XD. Kurde. Nie, nie mogę wykorzystać tych strzał. Jestem bardzo zły. O Jezu! No, no, no! No nie no, tak nie może być. Dobra, widzimy się już na pożegnanie. Okej, ziomeczki, już się widzimy na pożegnaniu, no to na razie, pa! Z tej strony był Bandix tu.